Kino Antoniego Krauzego. Meta. Między czarną serią a kinem moralnego niepokoju. Towarzyszu prezesie, my tego filmu w żaden sposób nie możemy puścić. Po tych słowach szefa telewizyjnej cenzury wypowiedzianych w obecności reżysera, film Meta, którego realizacja rozpoczęła się w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, został odłożony na dziewięć lat na półkę. Meta pojawiła się na ekranach dopiero po wydarzeniach sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Meta jest ważnym dziełem w historii polskiego kina. W tym filmie pojawia się obraz Polski znany ze zrealizowanych w drugiej połowie lat pięćdziesiątych filmów tworzących tak zwaną czarną serię polskiego dokumentu.
Trzy czwarte?
Tak.
Cześć! Jak się masz?
Ej.
Popatrz, tyle lat, no.
No widzisz.
Nic się nie zmieniłeś.
Ty też nie.
Co robisz?
Czekam na pociąg. A ty?
Tak, wpadłem. Szukam mety. A coś, co ty nie wiesz, co to meta? No, żeby, żeby pomieszkać, no.
A, rozumiem to.
A może u ciebie?
U nas to ciasno jest, no.
No, no to co, że ciasno? Ja zapłacę. I to dobrze, wiesz?
Zobaczmy fragmenty socrealistycznego propagandowego filmu Kierunek Nowa Huta Andrzeja Munka, pokazującego budowę Nowej Huty i należącego do czarnej serii polskiego dokumentu filmu Miejsce zamieszkania w reżyserii Maksymiliana Wrocławskiego, ukazującego prawdziwe życie młodych ludzi wcielonych do organizacji Służba Polsce, którzy budowali pod Krakowem hutniczy kombinat.
Krakowskich wież roztacza się dzisiaj widok rozleglejszy niż kiedykolwiek. Obozu junackiego w Biebrzycach drogi wiodły ze wszystkich okolic kraju, z niejednej biedniackiej chałupy. Dzień dobry, budowniczowie Nowej Huty. Z tych namiotów wybiega się prosto w nowy dzień wielkiego planu.
Właśnie spośród nich wywodzą się bohaterowie filmu Krauzego, opowiadającego o ich życiu kilkanaście lat później.
Na budowę nowego, na spotkanie jasnym dniom jutra. Dzień nam roboczy nastał, młot niesiemy kilof i łom. Kierunek Nowa Huta.
Budowaliśmy na pustych polach potężny obiekt przemysłowy, nowoczesną hutę Gigant.
Wielką ilość nowoczesnych maszyn i urządzeń. Huta nasza produkuje dzisiaj więcej stali niż dawniej cała Polska. Pamiętamy czasy, kiedyśmy kładli tu pierwsze fundamenty, a potem kiedy uruchamialiśmy pierwsze nasze obiekty. Każdy termin uruchomienia nowych urządzeń był dla nas wielkim świętem naszej pracy. Dziś z wielkich pieców płynie surówka do pięciu martenów stalowni. W pełnej eksploatacji znajduje się walcownia.
Wyrosła wielka huta. Stalownie i wielkie piece wciąż rzucają długi cień na osiedle młodych budowniczych. Pleszów trwa. Istnieje nadal, jak piętno czasu, w którym główna uwaga zwrócona była ku maszynom i fabrykom. A ludzie czekali. Chłopcy z Pleszowa czekają do dziś.
Dzień dobry, Irenko.
Dobry.
Proszę cię, poznaj. Moja żona.
Kaczyński.
Kolega z S P.
Meta pokazuje, jak niewiele zmieniło się w życiu przeciętnego Polaka w czasie kilkunastu lat rządów Władysława Gomułki. Równocześnie w Mecie jest obecny wyraźnie wyartykułowany, osadzony w świecie wartości moralnych głos sprzeciwu wobec narzucanego przez system sposobu zachowania w codziennym życiu, pozostającego w niezgodzie z sumieniem filmowych bohaterów. Los obszedł się z Metą niesprawiedliwie w sposób podwójny. Nie pamięta bowiem o tym filmie historia polskiego kina, wskazując, że dopiero od połowy lat siedemdziesiątych zaczęły powstawać w polskiej kinematografii filmy opozycyjne, tworzące nurt kina moralnego niepokoju, ujawniający zwyrodnienia panującego systemu. Antoni Krauze w Mecie, a później w Palcu Bożym tworzył jako prekursor kino moralnego niepokoju, wyprzedzając o kilka lat moment, w którym taki sposób postrzegania rzeczywistości P R L został zauważony i wyrażony w filmach polskich reżyserów.
Iruś, może byś nam coś dała do zjedzenia? Powiedziałem ci, że nie mogłem się z tym zgodzić. Wszystko szło przez magazyn.
No i co zrobiłeś?
Poszedłem z tym do prezesa.
A prezes co powiedział?
Że jak zniszczę raport, to on cofnie wymówienie.
A ty?
Co teraz zrobimy?
Muszę znaleźć inną pracę.
Dobrze, ale teraz... Z czego teraz będziemy żyć?
Nie wiem. Może
Film został zrealizowany na podstawie opowiadania Marka Nowakowskiego Trzy Czwartek, mówiącego o pokoleniu oszukanych przez system zetempowców. W filmie pojawia się dwóch głównych bohaterów. Jeden z nich jest mało zaradny i zbyt uczciwy, by godnie ułożyć sobie życie w istniejących w P R L-u warunkach, zaś drugi jest niepracującym niebieskim ptakiem, kanciarzem i oszustem, nie skarżącym się na brak pieniędzy. Spokojny i wyważony Władysław jest magazynierem.
Panowie, panowie, jeszcze nie było takiego zdarzenia, żeby
Stracił pracę, ponieważ nie zgodził się na ukrycie nadużyć.
Patrzcie na me ręce, jak ja nimi kręcę.
Otrzymał złą opinię i nie może z tego powodu znaleźć nowej pracy.
Raz, raz, panowie.
Jego kolega Kazik jest cwaniakiem wykorzystującym bez skrupułów społeczne przyzwolenie na zaradność, pozwalającą łagodzić trudności codziennego życia.
Obstawiać śmiało, śmiało. Proszę, sto złotych, jest dżok, jest. sto złotych i drugie sto złotych. Wygrał pan, dziękuję, śmiało. Panowie, patrzcie, odejdź pan stąd. Patrzcie oczami, a bierzcie rękami. Płacę za dżoka podwójnie, o. Raz, raz, która teraz? Śmiało, panowie, śmiało obstawiać, proszę bardzo. Niestety, proszę pana, dwójka dżok był tutaj trudno, proszę pana. pięćdziesiąt złotych pan przegrał, ale następnym razem pan się odbije. Śmiało, panowie, patrzcie oczami, a bierzcie rękami. Za dżoka płacę podwójnie, panowie. Raz, raz, śmiało, panowie, obstawiamy, obstawiamy. Proszę, kto następny z panów? Proszę bardzo, pan znowu. Patrzcie oczami, a bierzcie rękami, raz, raz.
Antoni Krauze wykazuje się sztuką znakomitego prowadzenia aktorów. W mecie mają znaczenie zarówno wypowiadane słowa, jak spojrzenia, gesty i milczenie.
Hej, wy konie, rumaki stalowe, hej, na pola prowadźcie, że nas.
Na szczególne podkreślenie zasługuje rola Kazika, grana przez Witolda Pyrkosza. Ujawniającym się na ekranie subtelnym odcieniom wewnętrznych doświadczeń postaci towarzyszy wręcz werystyczne przedstawianie w scenografii filmu rzeczywistości P R L-u i osadzenie jej w konkretnym czasie historycznym.
My Z M P, my Z M P, reakcji nie boimy się w ogóle. O.
Ale wtedy to były czasy, co? A pamiętasz tego, co, co tak najgłośniej śpiewał? Jak on się nazywa ten Kozłowski, nie?
Ty wiesz, że on dzisiaj jest dyrektorem Pichu?
Hmm?
Od jutra masz robotę. Czy jest pan Kozłowski?
Dyrektor Kozłowski. Jest w tej chwili zajęty, rozmawia z centralą.
Siadaj. I nie ruszaj się stąd.
Gdzie pan idzie?
Rozwój akcji sprawia, że mimo pozornie optymistycznego zakończenia, żaden z bohaterów nie wychodzi zwycięsko z przedstawionych w fabule filmu wydarzeń.
Kolega Trzeciak. Nic się nie zmieniliście.
Idź ty, łapowniku.
To nie jest łapówka.
Tylko co?
Prezenty.